Dzień dobry wieczór wszystkim. Drodzy Państwo, dzisiaj drugie wydanie Frequently Asked Questions. Chciałbym się ustosunkować do 5 pytań, refleksji, które otrzymałem drogą mailową, w prywatnych wiadomościach albo w komentarzach pod moimi wideo, a dotyczących Księgi Mormona i innych, jak usłyszałem opinię, śmiesznych pism naszego Kościoła. Zaczynamy. Oprócz religii istnieje jeszcze ścieżka duchowego samorozwoju, która prowadzi do jedności z Bogiem, czymkolwiek ta jedność jest i jakkolwiek się objawia. Wkrótce pojawiła się refleksja. Chyba mamy do czynienia z odmiennymi definicjami słowa religia. Prawie na pewno. No tak, widocznie mamy inne rozumienie religii i religijności. Jak zaznaczam w moich wideo, choć może nie dość wyraźnie, dla mnie religia to właśnie ścieżka duchowego samorozwoju, która prowadzi do jedności z Bogiem, czymkolwiek ta jedność jest i jakkolwiek się ona objawia. I przepraszam, że nie wybrzmiało to wyraźnie, postaram się to zaznaczać. Moim guru, jeżeli chodzi o definicję religii i religijności, a tak te traktuję synonimicznie, jest apostoł Jakub. Pisał on: religijność czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca wyraża się w opiece nad sierotami i wdowami, w ich utrapieniach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływów świata. Dla mnie apostoł wyraził właśnie tę myśl, że religijność jest ścieżką duchowego samorozwoju, plus manifestującego się w stylu życia pełnym wielkoduszności oraz wytrwałości i determinacji. Od kilku tygodni czytam Księgę Mormona i uważam, że ten dziwny facet, czyli Józef Smith, tego raczej nie wymyślił, gdyż jego późniejsze życie pełne kłopotów z prawem, szemrana skłonność do posiadania jak największej liczby kobiet, a także taka ogólna prostota, żeby nie powiedzieć prostactwo, to wykluczają, że miał takie możliwości. W tym przekonaniu utwierdzają mnie relacje ludzi, którzy go znali. Prosty, słabo piszący listy cwaniak. Wizja historii w Księdze Mormona jest w sposób oczywisty nie tylko fałszywa, ale wręcz przezabawna i śmieszna. To może tak, kilka sprostowań. Pisze pan, szemrana skłonność do posiadania jak największej liczby kobiet. No nie wiem, jak skłonność może być szemrana, skoro była powszechnie znana. Prorok Józef miał ponad 30 żon i nikt z mormonów temu faktowi nie przeczy. Trudno gdzieś wszystkie te żony schować.
Pomija pan fakt, że Józef Smith pojął kobiety w różnym wieku i o różnym pochodzeniu. Co więcej, związki Józefa były zasadniczo związkami typu non-consummatum, białe, bez seksu. Józef sypiał na pewno z jedną z żon, to jest z pierwszą, Emmą, z którą miał biologiczne dzieci. Mówi pan prosty, słabo piszący listy cwaniak. Parokrotnie mówiłem, że Józef był osobą prostą, nie miał wykształcenia, co więcej, prawie w ogóle nie znał Biblii. To pokazuje, że był totalnie niekompetentny, by Księgę Mormona wymyślić i na cud zakrawa, że ją napisał sam z siebie. Prosiłbym jednak o zapoznanie się z polecanymi tutaj materiałami wideo oraz artykułami. Ta kwestia jest tam omawiana, tak przez krytyków, jak i sympatyków mormonizmu. Dodaje pan, wizja historii w Księdze Mormona jest w sposób oczywisty nie tylko fałszywa, ale wręcz przezabawna i śmieszna. Proszę porównać Księgę Mormona z Biblią, która jest równie przezabawna i śmieszna. Drodzy Państwo, tak, jestem tutaj trochę złośliwy. Księga Mormona i Biblia, moim zdaniem, to najnudniejsze utwory religijne na świecie.
Szum złota miał wartość dwukrotnie większą od seona i ezrom srebra równał się 4 senom. I onti przedstawiał sumę ich wszystkich. Piątego dnia przyniósł dar ofiarny książę Szelumiel, a jego dar ofiarny stanowiły misa srebrna wagi 130 syklów, młody cielec, baran i jednoroczne jagnię na ofiarę całopalną, 5 baranów, 5 kozłów, 5 jednorocznych owieczek.
And sloths, and carp, and anchovies, and orangutans, and breakfast cereals, and fruit bats, and large
Skip a bit, brother.
Język Księgi Mormona nie jest przyczyną mojej konwersji do Kościoła, a dzisiaj czekam sam na jej lepsze wersje, lepsze tłumaczenia, bardziej zaktualizowane i, jak Bóg da, mniej zabawne i strawniejsze do czytania. Jak parokrotnie zaznaczałem, objawienie jeszcze się nie skończyło. Dlaczego odrzucasz słowo prawda? Przecież w Pismach Świętych pada ono wielokrotnie. Jest to słowo bardzo ważne. Nigdy nie zaprzeczyłem wadze słowa prawda i konieczności używania słowa prawda. Zwyczajnie uważam, że prawda jest pochodną faktów, jest od nich mniej istotna, a samo słowo nie powinno być nadużywane w poważnych rozmowach. Fakty pokazują jakąś prawdę, a ta może pierzchnąć wobec odkrycia nowych faktów. W ten sposób okazuje się, że prawda jest produktem faktów. Fakty dają prawdę, a nieprawda daje fakty. Fakty stoją wyżej prawdy, która jest zawsze ich owocem. A że słowo prawda pojawia się w pismach Kościoła, no cóż, Bóg jest istotą wyższą od człowieka, więc aby coś człowiekowi przekazać, musi się zniżyć do jego poziomu. Słowo prawda jest ogólne, proste i przyjemniejsze niż wyrażenia takie jak stan rzeczy, fakty albo dane. Czy Bogiem Mormonów jest Jahwe zastępów?
Jahwe w mormonizmie to Chrystus, który sam jest członkiem Boskiej Trójcy. Jezus Chrystus był wcieleniem jednej z osób Trójcy, czyli właśnie Jahwe. Stworzył on świat pod kierunkiem Ojca Niebieskiego. Tego ostatniego kojarzymy z Elohim. W odróżnieniu od judaizmu dla nas Jahwe i Elohim to dwie inne osoby, a nie jedna i ta sama. Syn Boży objawił się Mojżeszowi i przedstawił się jako który jestem, czyli Jahwe lub jak kto woli Jehowa. I to On przyszedł na świat jako Jezus Chrystus. Interesującą rzeczą jest to, że do czasów Mojżesza postać Boga Jahwe była znana. Jahwe, jak kto woli Jehowa, było to imię Boga walki, Boga dowódcy, a nie główne bóstwo. Dotykamy tutaj interesującego pytania, dlaczego Syn Boży przedstawił się Mojżeszowi jako jedno z bliskowschodnich bóstw i wcale nie to główne? By zaznaczyć swoją pozycję jako przywódcy Izraela, no być może, niewykluczone. Dotykamy tutaj pewnej boskiej tajemnicy. Zostaje nam przypuszczać, o co chodziło Jahwe, który z czasem stał się głównym i jedynym Bogiem Izraelitów. Na tę chwilę temat zostawmy, chyba potrzeba będzie dłuższej refleksji. Bardzo interesującą kwestię poruszyła jedna z moich komentatorek. Napisała: fajny film jest o mormonach, polecam. Warren Jeffs, prorok wyjęty spod prawa. Zakładałem, że komentatorka widziała różnicę między świętymi z Gór Skalistych, czyli mormonami i mormońskimi fundamentalistami, a do ostatnich należy przestępca Warren Jeffs. Parę dni później komentatorka potwierdziła, ale też dodała: tak widzę różnicę, ale jedni i drudzy to mormoni, tak jak w islamie na przykład sunnici czy szyici. Niby inni, a jednak muzułmanie. Pozwoliłem sobie dodać sprostowanie. Mimo wspólnego pnia, mormoni i mormońscy fundamentaliści to różne religie i różne doktryny. Dla zwykłego muzułmanina prawosławni, katolicy czy baptyści to jedno wyznanie, chrześcijanie. Fakt, że ewangelikalizm amerykański, ten ekstremistyczny, wywodzi się od baptyzmu, baptyzm z luteranizmu, a luteranizm z katolicyzmu, nie oznacza, że wszyscy chrześcijanie, włącznie z katolikami, mają krew na rękach lub są przestępcami. Ewangelikałowie mieli liczne oskarżenia o przemoc domową i manipulację. Katolicki papież nie jest też winien zamachów na World Trade Center, choć i jego religia, i islam ekstremistyczny wywodzą się z jednego pnia, religii abrahamowych. Warto widzieć różnicę, także w polityce. Fakt, że lewicowiec i prawicowiec siedzą w tym samym parlamencie i są rodakami, a my, obywatele, ich wszystkich nazywamy parlamentarzystami, nie znaczy, że wszyscy oni mają te same poglądy. Cóż, zwykle ich poglądy bardzo się różnią. No, drodzy Państwo, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za komentarze, bardzo dziękuję za pytania. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii oraz kolejnych pytań. Do zobaczenia.